Hello, witam z tej strony Kondri jeden dwa dwa jeden. Witam na let's playu Robin Hood Legenda Sherwood. Yy, dajcie, że zrobię nowego gracza. Będę się zwał Kondri jeden dwa dwa jeden. Poziom średni. Tak jest, wybierz. Dobra. Yy, chciałem nagrać tą grę, po prostu, że mi się spodobała, choć wtedy nagrywałem i nie do końca nagrałem. Niestety to się nie udało. No dobra, zagrajmy. Oczywiście pozdrawiam Petera Mateo, Dworak dziewiętnaście, Radzika i Titfola. Dobra. Młody Robin z Loxley wiele lat temu porzucił swoją ukochaną ziemię, aby razem z królem Szarem Lwie Serce wziąć udział w krucjatach. Po powrocie okazało się, że koniec wypraw nie oznaczała końca kłopotów, bowiem podczas nieobecności Ryszard Wadze przejął jego brat, książę Jan bez ziemi. Dzięki temu szerokie pole do popisu ma teraz szeryf Nottingham, który bezkarnie wykorzystuje swoje stanowiska, aby nakładać na wieśniaków coraz to większe podatki. Robin jednak od razu zorientował się, że nie wszyscy wasale chylą czoła, a przed nowym władcą. No dobra. Co gorsza, Robin dowiaduje się o śmierci swojego ojca, Lorda Lockleya. Śmierć Lorda i obecność Robina wykorzystał podstępny szeryf. Ogłosił szefowi wobec, że wszyscy Lockleyowie nie żyją w imieniu króla, skonfiskował ich ziemię. Pozbawiony ojcowizny i okradziony z majątki Robin nie pozostaje nic innego do zrobienia, jak odwiedzić ojca chrzestnego w Lockleigh. Dobra, nie chce mi się tego czytać. Idziemy. To jest właśnie Robin. Pięknie. Tu mamy. Czasem warto jej powalić przeciwnika silnym ciosem. Aby tego dokonać, należy wyrywać tę ikonę, a następnie kliknąć na cel. Rozmiar gwiazd sklepia się nad głową ofiary i informuje, jak długo pozostaje ona nieprzytomna. Oj matko, trochę tego jest. Dawaj, idziemy. No, z mieczykiem od razu. Pyk, pyk. I dwa strzały po chłopie. Okej. Okay. Spinanka. No niestety tam trzeba iść. O, to, to skojarzenia jakieś sobie. Banda nieobmiernych głupców ostrzega was, nie dostaniecie się do jedzenia, dopóki nie zobaczycie strzału w samym środku. C, raz, dwa, po roboty. Do roboty. Tak jest. A strzelę. Będę miał chociaż spokój z nimi. Wreszcie, och, co za cudowny strzał. No to co się kapcie. Dobra, słowa świeżego wszyscy do kantyny. Dobra, oni se idą. Oho, ktoś mnie zauważył. Żebracy właśnie, to są żebracy, którzy nam jakieś wskazówki dadzą nam. Później pójdziemy do niego.
Chyba się ktoś zbliża. No, muszę skakać po kamieniach. O właśnie. Chodź tu. Pyk, pyk, znów dwa strzały. Dobra. Rozwalę go też. Wkurzył mnie. Następny. Jestem Robin z Loxley. Mam jedną strzałę, widzę. No i gdzie on się? Aj, to z nimi, z nimi, dobra. No, pójdę do... Mhm. Hopla. No, to są właśnie takie, żeby chować pieniądze. Mm, Idę tu. Chodź tu. Pyk. I środkowy. Jedziemy teraz na niego. Niedługo się zmieni ten, ta flaga. Zobaczycie. W jakimś czasie. Pyk, pyk. Chodź. Będę rozwalał wszystkich. O, oni są na słabsi. Mam tylko czterdzieści pięć punktów życia. No, jeszcze tego rozdupcę. O! O, jeszcze przybliżę. Pyk, pyk. No, już pięć minut nagrywam. Odcinki będą dziesięciominutowe. Więc misje mogą być nawet w paru częściach. O, właśnie. Tu jest nasz, jakby to powiedzieć, ten mężczyzna to nikt inny, tylko Edward, jeden ze służących Godwina. Robin za młody dobrze go znał. Prawdopodobnie będzie on w stanie powiedzieć, gdzie można znaleźć Godwina. No, musimy z nim porozmawiać. Ach, panie Robinie, czy to pan? Tak się cieszę, że pan, widzę, szeryf ogłosił, że zginął pan podczas krucjaty. Więc stary Studley miał rację, to było kłamstwo, żeby szeryf mógł przejąć pana ziemię. Oznacza to jednak, że jest pan w wielkim niebezpieczeństwie. Nie, panie, nie wiem, gdzie jest Sir Godwin, zniknął, a ludzie szeryfa przejęli zamek, aby go oszukać. Tak przynajmniej twierdzą. Boją się, że jednak, że spotkał go jakaś krzywda.